Wywiad z Naremem, wejście drugie. dwudziestego drugiego maja, e, LAN e, GamersInvasion we Wrocławiu, jesteśmy w Galerii Dominikańskiej. Za nami kończy się spotkanie o, o trzecie miejsce, Oxid versus Fotik. Ze mną pier-, pie-, finalista już w sumie tego turnieju, e, Grzegorz Narem Komarnicki, gracz F L S Gaming. Cześć.
Cześć, siema.
E, słuchaj, powiedz mi, <laughs> jak wam się grało w fazie grupowej?
No ciężko było, bo niestety no, wylosowali nam grupę śmierci, jak to się mówi w tym sportowym języku. No i na początku, no, na początku, no, żeśmy grali z Fotik, to pierwsza mapa, matmata, nierozgrzani, to niestety no, nie, nie wyszło, wyciągnęliśmy ledwie tam remis. Potem Decoy, to już inna historia, to nie, nie, chciałem, nie, nie chcemy do tego wracać, przegraliśmy. No ale potem się spieliśmy, ograliśmy dwa razy R X i doszliśmy do finału, nie?
W meczu jednej drugiej finałów przeciwko... E, graliście z Fotik w jednej trzeciej finału, w jednej drugiej finałów. E, trochę się, mieliście dużą przewagę, a później zaczęliście tracić. Co się działo? Dlaczego?
No chyba za, za szybko się rozluźniliśmy i myśleliśmy, że już jesteśmy w finale, no ale jednak spięliśmy się na ostatnie rundy i zrobiliśmy to, co trzeba.
Nie patrz tam na nich. Oni się chowają za kamerą i cwaniak, cwaniakują teraz. E, dobrze, powiedz mi tak.
Kravena zaraz dopadnę.
E, kto, kto u was w teamie był, zamykał, kto otwierał, kto był najsłabszym, a kto najmocniejszym ogniwem?
No najsłabszy oczywiście Craven, no bo niestety no cwaniak przed lanem, no tutaj mu nie wyszło, no wybaczamy mu. Nie no, generalnie wszyscy grali równo i jesteśmy w finale, jesteśmy zajebiści, no co tu poradzić.
E, dobrze, spotkanie finałowe za moment. Ja myślę, że dacie radę Music?
No myślę, że tak, no zobaczymy za chwilę.
E, ma, gracie? Jaką mapę gracie?
E, Burga.
To wasza najmocniejsza mapa, czy macie jakąś lepszą?
Zależy, no raz Burg dobrze pyknie, raz nie, no ale myślę, że pociśniemy tam.
Zapowiadałem się w, jakim, w waszym składzie jakieś zmiany, czy nie? Czy po tym lanie, czy jak to będzie?
No nie wiem, na razie nic nie planujemy, zobaczymy jak to będzie. Czy w ogóle będzie sens dalej grać.
Aha, dobra. Yy, powiedz mi jeszcze... Dobra, tam już widzę kończą, to jeszcze na koniec szybkie pozdrowienia.
No to pozdrawiam Orzecha, bo jego muszę pozdrowić. Niestety robi dzisiaj nocki w, w kiosku i nie mógł tu przyjechać. Karazia, który również z nami nie przyjechał, Smoka, Nivera, Kubę, no i tam generalnie wszystkich, Loka, który również tam z nami pykał. Cały nasz F L S, który tutaj walczy ze mną i wytrzymał ze mną w pokoju. No i w sumie no generalnie wszystkich tam pozdrawiam, no.
Dobra, dzięki bardzo za wywiad, ja już się nie, nie, nie przetrzymuję, bo się finał rozpoczyna. Więc idź się instaluj, dzięki bardzo.